Yeah! Yeah! Witam Was bardzo serdecznie w krótkim vlogu na temat mundialu. Mundial w Brazylii. Powiem Wam szczerze, że bardzo się cieszę, że w końcu jest jakiś turniej piłkarski, mimo już nie jestem wielkim kibicem piłki nożnej. Chociaż, chociaż, znowu cofamy się do przeszłości. Pierwszy mundial, jaki oglądałem, to był w dwa tysiące drugim roku, gdzie wygrała Brazylia. I wtedy mój piłkarski idol, którego pamiętam do tej pory i do tej pory szanuję, Ronaldo, Luis Nazario de Lima, nie kurwa Cristiano Ronaldo, tylko jeden, jedyny prawdziwy Ronaldo z Brazylii. Był królem strzelców tego turnieju, piękne bramki, po prostu idealny, idealny piłkarz, do dzisiaj go podziwiam i jest numerem jeden na mojej liście zawodników, jeśli chodzi o piłkę nożną. I musicie wiedzieć tak, życie na sportowo to nie tylko siłownia, to nie tylko fitness, kulturystyka, czy kurwa jak można nazwać inaczej ten sport, to co robię, a ja się wpakowałem, muchy latają, cholera, mogłem jakiś off wziąć. Wziąć, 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 obojętne. I od tego dwa tysiące drugiego roku oglądałem wszystkie, wszystkie turnieje piłkarskie. Rok dwa tysiące czwarty, mundial w, nie mundial, Mistrzostwa Europy w Portugalii. dwa tysiące szósty, yy, Mistrzostwa Świata w Niemczech, dobrze mówię? Dobrze mówię. dwa tysiące ósmy Mistrzostwa Europy, Szwajcaria, Austria. dwa tysiące dziesiąty rok, mundial w R P A, dwa tysiące dwunasty Europolska. Wszystkie turnieje oglądałem i w każdym z tych turniejów, turniej, turniejów obejrzałem przynajmniej osiemdziesiąt procent spotkań. Wszystkie ćwierćfinały, półfinały i w górę i większość meczy fazy grupowej. I tutaj jest motyw taki, mamy rok dwa tysiące czternasty, mundial w Brazylii. I ja się pytam, co to kurwa jest to?
Co to kurwa jest to? A już o tym to w ogóle nie wspominam. Co to jest? Co to ma znaczyć? Spokojnie, nie jestem niedorozwinięty i wiem, że Brazylia leży po drugiej stronie kuli ziemskiej i ma całkiem inną strefą czaso-, strefą, strefę czasową niż my i jestem w stanie zrozumieć, że te spotkania są o późnej godzinie. Ale zastanówmy się chwilkę nad, nad tym głębiej. Co to tak naprawdę są turnieje piłkar-, piłkarskie? Gdzie zyski są? Gdzie większość zysków jest pozyskiwana? Po pierwsze, telewizja. Miliony ludzi oglądają mecze przed telewizorami, a ile mecze obejrzy ludzi na stadionie? No dobra, sto tysięcy, jak mają wielkie stadiony, zobaczy te mecze. Ale większość osób ogląda mundial w telewizji. I teraz kurwa pytanie, kto ogląda mundial w telewizji? Europejczycy! To jest największa grupa ludzi, którzy, która ogląda piłkę nożną. W Afryce jest tam dużo ludzi, którzy oglądają. Azjaci, kurwa, uwielbiają piłkę nożną i oglądają ją wszystkie turnieje, przecież są zafascynowani też futbolem, naszą piłką kopaną, więc dla tych krajów powinny być najlepsze godziny transmisji spotkań. Gdyby Polacy grali w tym mundialu, by się zakwalifikowali, chociaż nabita, nie? Tak, oni się zakwalifikują, kurwa, oglądałem troszeczkę tego meczu z Litwą, to jest żenada, żenada, a nie reprezentacja. No ale gdyby Polska grała, możliwe, że organizatorzy turnieju dopasowaliby jakoś godziny do naszych realiów. Chociaż nie wiem, dla mnie godzina, słuchajcie, ja chodzę wcześnie spać, no znacie mnie przecież. Godzina dwudziesta druga mecz się zaczyna, ja śpię o tej godzinie, a co to dopiero mówić, jak mecze są dwunastej w nocy czy trzeciej rano, no kurwa, opanujcie się. Także w tych godzinach spotkania dla mnie niestety nie istnieją. No i niewiele spotkań obejrzę tak naprawdę. Jeszcze mecze o dwudziestej pierwszej i o osiemnastej na pewno będę oglądał. Także w tych godzinach będę niedostępny, będę siedział i oglądał te spotkania, ponieważ bardzo mnie wciągają spotkania turniejowe. Świetnie się to ogląda, ponieważ to jest jednak piłka nożna na innym poziomie. Euro w naszym kraju w roku dwa tysiące dwunastym to pokazało. Były genialne mecze i dużo bramek. Teraz troszeczkę o innych aspektach, nie tylko z y, sprawach sportowych porozmawiajmy. Chodzi oczywiście o te wszystkie konflikty finansowe, to jak wygląda sytuacja w Brazylii, A K A turniej mundial, a później Igrzyska Olimpijskie za kolejne dwa lata. Brazylia, z tego co mi wiadomo, to jeden z, nas- z najszybciej rozwijających się krajów świata, gdzie gospodarka jest na bardzo wysokim poziomie i za parę lat naprawdę będzie konkurencyjna dla największych krajów europejskich, dla Rosji czy tam Stanów Zjednoczonych, tak? Ale tak samo Brazylia i tak samo Rosja mają dwie strony. Z jednej strony ludzi bardzo bogatych, gdzie to wszystko fajnie prosperuje, gdzie jest wysoki poziom, wysokie standardy życia, i z drugiej strony ludzi bardzo, bardzo biednych, są te fawele, tak? A w Rosji też mamy ludzi bardzo, bardzo biednych, którzy ledwo wiążą koniec z końcem. Nie mówię już o Polsce, no kurwa, wiadomo, żyjemy też w takim kraju, gdzie nie, nie wszystkim jest kolorowo, ale bardzo dużą część y, ludzi, społeczeństwa stanowi klasa średnia.
Klasa średnia zarobków, gdzie dają sobie radę spokojnie w życiu, tak? Bez jakiegoś większego problemu. No a w Brazylii to nie wygląda już tak kolorowo, dlatego mamy te strajki. W Polsce nie było strajków, jak y, organizowaliśmy ten turniej, y, to z, pierwsza sprawa i w ogóle jak go wygraliśmy. I tutaj sprawa teraz Krakowa i Igrzysk Olimpijskich Zimowych, które miały być rzekomo, miały po prostu startować, tak? W tym plebiscycie, w wyborze igrzysk do któregoś tam roku. Już nawet nie pamiętam do którego. Ja bardzo dobrze rozumiem mieszkańców Krakowa, że się jednak nie zdecydowali, bo biorąc pod uwagę to, że ogólnie Igrzyska Olimpijskie, ta taka wielka impreza zazwyczaj nie zwraca się nigdzie nikomu. Yy, znaczy, oni na pewno nie zarabiają na tym. Mało, mało który kraj, mało które miasto zarobiło na igrzyskach, nie mówiąc już o tym, że ono się zwróci, że koszty się zwrócą. Ja się na tym nie znam i nie siedzę w tym, tak? Myślę, że nikt z was tak samo się nie zna, no bo nie siedzimy w sprawach finansowych Igrzysk Olimpijskich, chociaż jakieś tam statystyki pewnie w internecie są i to wszystko można znaleźć. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że co ma Kraków? Gdzie on ma kurwa stadion, który by pokazał, który by nadawał się na rozpoczęcie Igrzysk Olimpijskich? No gdzie kurwa taki stadion ma Kraków? Ja nie widzę. Mamy stadion fajny w Warszawie, tam w Gdańsku, we Wrocławiu. To są dobre stadiony, nowoczesne, duże, reprezentatywne. No ale co kurwa, stadion Wisły Kraków to jest stadion, żeby pokazać całemu światu na rozpoczęcie Igrzysk Olimpijskich? No ludzie. Druga sprawa, obiekty sportowe, co jest najważniejsze. Tor bobslejowy, yy, tory dla łyżwiarzy. Dlaczego ci ludzie kurwa nie mają mózgów i nie zrobią czegoś takiego? Na początku wyłóżmy pieniądze, zróbmy ten zakryty, yy, zadaszony tor dla łyżwiarzy szybkich, zróbmy po prostu kurwa sobie ten tor, niech oni tam trenują i organizujmy regularnie imprezy na tym torze. Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Starajmy się o te imprezy, próbujmy wygrać je marketingiem i organizować na nich właśnie te turnieje, tak? Turnieje, te y, zawody. No i kiedy już po pierwsze nauczymy się organizować te zawody, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, troszeczkę może zwrócą się koszty budowy tych obiektów sportowych dzięki temu, że będą rozgrywane Mistrzostwa Europy, tam świata i pierdoły. Bo to jest, jest szansa, żeby to zrobić, bo przecież Mistrzostwa Świata to też jest taka impreza, że zawodnicy i w ogóle te wszystkie komitety starają się szukać nowych miejsc, żeby to pokazać. Tak jak na przykład mundial, który ma być w roku tam dwa tysiące chyba kurwa dwudziestym drugim czy którymś w Katarze, czy gdzieś w Arabii Saudyjskiej, tak? Coś takiego, który tam podobno sprzedali się, tam korupcja była i dlatego dostali tę organizację. No to przecież yy, tam też za dużo imprez jakoś nie słyszałem, żeby tam igrzyska czy cokolwiek były. Zresztą tam jest gorąco, oni mają tam hajsu. Także żeby organizować wielkie imprezy, trzeba mieć po pierwsze mózg, trzeba mieć plan i nie przepierdalać pieniędzy w błoto, bo to, że ja lubię takie imprezy oglądać, chciałbym, żeby to na przykład było kurwa gdzieś nawet koło Lublina taka impreza. Chętnie bym poszedł, kupił bilet i obejrzał na żywo, bo to jest przyjemność. Na przykład Dlaczego Mistrzostw Świata w lekkiej atletyce nie zrobimy? Zróbmy jakiś zajebisty stadion lekkoatletyczny dla naszych sportowców i zróbmy Mistrzostwa Świata. Chętnie bym sobie zobaczył tam Usaina Bolta czy jakichś tam znanych lekkoatletów na żywo. Także gwarantuję wam, że na pewno mecze mundialu będę oglądał. Może jakiś film się nawet pojawi pod koniec mundialu, jak coś ciekawego się stanie, jakieś moje podsumowanie, bo bardzo lubię oglądać te turnieje piłkarskie. Oczywiście, jeżeli mecze będą o dwudziestej drugiej, to ja gówno sobie pooglądam. Nie ukrywajmy. Ale te mecze o osiemnastej do dwudziestej pierwszej, do dwudziestej drugiej jeszcze mogę wytrzymać, żeby nie spać. Bo wiadomo, rano trzeba wstać do pracy, trzeba być obudzonym te przynajmniej siedem, siedem godzin minimum, wyspać się, żeby była dobra regeneracja. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że moja wejściówka wam się podobała. Komentujcie, lajkujcie, jeśli lubicie lajkować, jeśli nie, to trudno. Sam nie zawsze lajkuję wszystkich filmy, chociaż staram się o tym pamiętać, bo lajki naprawdę są spoko i motywują ludzi, którzy kręcą takie filmy, do dalszego działania i do podnoszenia jakości tych filmów. Także trzymajcie się, na razie i yo!